Dzisiaj będę losować na Pinterestie, jak będzie wyglądał nasz domek i będę losować też różne pokoje, ale będę miała tylko jedną minutę na patrzenie na ten obrazek i będziemy to później odwzorowywać właśnie w Simsach. Także pierwsze, co musimy zrobić na Pinterestie, no to oczywiście wpisać tutaj jakiś dom. Może wpiszemy sobie nowoczesny dom, mam ochotę zrobić dzisiaj nowoczesny dom, także wpiszemy sobie. A ja teraz zakryję moje oczy i później będę losować. Także let's go. Także wylosujmy sobie nasz domek i weźmiemy sobie ten. Dobra, mamy taki nowoczesny domek. Ja tu teraz patrzę na czas. Dobra, od teraz e, minuta. Dobra, od teraz minuta. Dobra, mamy taki dom. No co ja mam wam powiedzieć? No on jest jakiś dziwny. <laughs> On jest nowoczesny, dziwny. Tutaj widzimy auto, tutaj widzimy, on jest po prostu bardzo wąski, jest bardzo wąski. E, ma tutaj jakieś dziwne piętra, tutaj na górze ma taras, tutaj jakąś wypukłość ma taką, w sensie ma taki balkon, na górze ma taras i jeszcze jest taki strasznie wąski i jeszcze od boku, także on jest od boku widoczny, więc ciężko w ogóle zobaczyć, co jest jakby tutaj. Ale ma na pewno duże okna, tutaj ma jakieś mniejsze okienko, tam znowu mniejsze, tam jakiś taki wypust jest, trochę szerszy ten dom wtedy, w tym momencie. No nie wiem, jak ja mam to wam opisywać, no po prostu wygląda w taki sposób. Mam jeszcze dziesięć sekund, żeby się zapoznać z tym domem. No dobra, tutaj są jakieś krzaki, tutaj jest mur, e, dachu nie ma, dach jest chyba po prostu taki płaski. Dobra, mam trzy sekundy jeszcze, no i... Dobra, już nie patrzę na ten domek i lecimy do Simsów go budować. Dobra, także jesteśmy na parceli trzydzieści na trzydzieści, nie miałam wolnych innych parcel, takich mniejszych, więc sobie tutaj zrobimy ten domek. On był taki dosyć podłużny. Szczerze, nie pamiętam, jak już wyglądał zbytnio, <laughs> także będzie ciekawie. Ale na pewno był y, prostokątem. <clears throat> Był na pewno bardzo wąskim prostokątem, nie wiem, czemu to można nazwać wąskim prostokątem, to coś, co ja teraz buduję. I tutaj był taki, taki wypust był, nie wiem, można powiedzieć, że na dwie kratki, coś takiego. Tutaj wydaje mi się, że tu był taki, nie wiem, jak to mam określić, że tu był takie coś i tu była taka platforma jakby, tu był kwiatek, albo mi się wydawało, i tu było okno, ale nie jestem do końca pewna, czy tak było, więc e, mogę teraz się mylić. Kurczę, nie pamiętam tego trzeciego piętra. Czy ono było już tutaj? To jest ten taras przeszklony i sobie teraz damy szkło, szyby szklane, czy coś. Eee, czy to było szkło? Nie, już nie pamiętam, czy to był zwykły pot, czy szkło. No nie, no to wyglądało tragicznie. No dobra, damy sobie to szkło, ale coś mi się wydaje, że tu nie było szkła. Tu była jakaś normalna ta, normalny płot tu był, ale <laughs> nie potrafię sobie przypomnieć jaki. Może dajmy sobie po prostu czarny, zwykły. Pewnie tu było szkło, a i teraz <laughs> będzie przykro mi później, jak to zobaczę, że jednak nie było. Dobra, czy na dole w ogóle też nie było takiego tarasu jakby na wejście? Jakoś musieli wchodzić, no to może był jakiś taki taras. Tutaj na pewno był mur. Tutaj damy sobie ten drugi płot w taki sposób. No i tutaj była jakaś taka brama, więc czy my mamy taką dużą bramę? Największa jest taka. Może uznajmy, że tą bramą jest takie coś. <laughs> I to ta brama jest otwarta. Dobra, powiedzmy, że to będzie brama, okej. Sama w to zbytnio nie wierzę, jakoś tak. Dobra, tutaj pewnie jakieś kafelki były, znaczy takie, nie wiem, takie coś. No i ten mur to był, on był biały, czy on miał kamienie? Nie, no nie wiem. <laughs> Dobra, no ten challenge jest beznadziejny. Dobra, chyba na pewno ten dom był biały, także sobie damy tutaj białe rzeczy, znaczy białe ściany raczej, ale szczerze mówiąc, no nie jestem do końca przekonana do tego, jak ten mur wyglądał. Ten mur, a mi się wydaje, że on miał takie, takie może cegły on miał? Nie pamiętam, nie no, naprawdę nie pamiętam. Dobra, może sobie damy po prostu, że co dwa, <laughs> co dwa damy sobie cegłę. E, nie, to nie ma sensu trochę, ale dobra, tutaj sobie postawimy od razu auto. <laughs> Mamy plecy bolą. O, starość. Dobra, to auto było białe. <laughs> Tyle pamiętam z tego auta, że ono było białe. Nawet się zmieści, no patrzcie. Fajne, fajne, fajne auto. Tutaj w ogóle był drugi sąsiad i on tu miał krzaki. Yy, na tym murze były krzaki, to tyle pamiętam, że tu były krzaki. Tutaj może pociągniemy sobie taki mur i wiecie, tutaj będzie drugi dom. Kiedyś ktoś go zbuduje po tej stronie oraz po tej stronie były właśnie mury do innych tam domów. Także powiedzmy, że to tak wyglądało i teraz sobie damy tutaj krzaki. Tutaj prawdopodobnie był jakiś chodnik, nie wiem, nie pamiętam. Tutaj to w ogóle ja nie wiem, co tu było. Podłoga też nie wiem jaka, dach też nie wiem jaki. Nie no, dach to chyba był po prostu platformami, nie wiem. Dobra, damy sobie platformy, ja zgaduję teraz, bo ja już naprawdę nie pamiętam, jak to wyglądało. Wiem, że tylko tutaj był jakiś taras, tutaj były jakieś duże okna i wejście, tutaj było okno, tutaj też okno, tutaj jakieś małe okna. E, no i to tyle pamiętam właśnie. Także moja pamięć chyba nie jest zbyt y, trwała i długa. To pewnie przez tą sesję. Ja się muszę tyle uczyć, ja już nawet nie pamiętam podstawowych rzeczy tutaj. Może damy sobie może jakieś szare te platformy, bo nie wiem, jakie one były. Może damy sobie jakieś kafelki, chociaż może drewno by bardziej tu pasowało. Mhm, no, może by pasowało, ale nie, wyglądałoby tak, jak powinno wyglądać. Dobra, nie wiem, czy ta platforma tutaj przy oknie, ona nie była czarna. Ten dom chyba był bardziej w tą stronę. Dobra, przesuwamy wszystko. Hurra! Ojeju, co ja robię? Boże, <gasps> co tu się stanęło? Dobra, przesunęłam wszystko. Auto się mieści, tutaj się mieści okno. Teraz w tym miejscu chyba były duże okna. Znaczy chyba, no chyba na pewno. Tutaj jeszcze pewnie było jakieś, jakieś drzwi tu były też. Pewnie tutaj na dole <laughs> też były drzwi, no <laughs> ciekawe czemu, no chyba potrzebne są, żeby wejść. Dobra, nie wiem, czy tutaj były okna. Nie pamiętam w ogóle, także damy sobie jakieś takie większe, może takie nawet podwójne. Mi się wydaje, że były tu okna. Ale nie wiem, czy tu. Chyba raczej tu nie ma okien, no bo patrzcie, tutaj mieszka sąsiad, no i chyba nie chciałby, żeby tutaj patrzyło mu się na podwórko czy coś, albo tu jest drugi dom kogoś innego, więc w sumie nie wiem, czy te okna najwyższe nie mają najbardziej sensu. Tak oby było tylko. Dobra, no to pewnie tutaj na tym tarasie też są okna. Też są drzwi, <laughs> też są okna. No. Dobra, no to mamy nasz dom, ale czy on w ogóle przypomina ten, który mieliśmy zbudować? Pff.
Nie sądzę, nie sądzę. Jeszcze może <laughs> dodam parę detali tutaj od siebie. Nie wiem, czy to w Simsach tak wygląda po prostu, czy ja po prostu źle odwzorowałam. Znaczy na pewno źle odwzorowałam, ale wiecie, starałam się. <laughs> Ej, damy sobie taką trawę i damy sobie tutaj, że tu niby jest trawa rośnie, na trawie to rośnie. Nie wiem, czy tak było, ale coś mi się wydaje, że tak było. No, teraz fajnie wygląda z tą trawą. Dobra, jeszcze tutaj na pewno były jakieś krzesełka. Dobra, no to chyba mamy skończony ten dom. Także chyba możemy teraz sobie porównać, jak to wygląda w ogóle, czy to w ogóle jest podobne. Znaczy, wydaje mi się, że jest podobne, ale... Mm, dobra, jak ten dom... No powiem wam tak, trochę kiepsko wyszło. W sensie dodałam tam parę okien, to ten wypust tam jednak powinien być na jedną kratkę, tam są w ogóle dwa okna na tej ścianie. W ogóle po tej ścianie, gdzie sąsiad mieszka, to w ogóle nie ma okien, tak jak się domyślałam. Tam są jakieś krzaki w ogóle w środku. Dobrze, dodałam te roślinki, bo tak no inaczej to kiepsko by było. W sensie no w środku, w, no, w tym ogródku przed domem, czy coś takiego. Jednak to były szklane, szklane balustrady na tym naszym pierwszym piętrze. Tam jakaś drewniana w ogóle ściana jest. Dobra, wiecie co? No trochę chyba mi nie wyszło. Ale przynajmniej krzaki są i płot jest i taki w sumie no, powinien być bardziej taki kamienisty niż ceglany, ale jest biały dom, chociaż tyle, że pamiętałam, jaki jest kolor <laughs> domu i wiedziałam, że są tutaj duże szyby. Dobra, wiecie co? Chyba już nie ma co się rozwodzić nad tym domem, po prostu ja tutaj na pewno nie znajdę tutaj, jakie są pokoje w środku, ale wydaje mi się, że na razie po prostu ja tutaj tak skonstruuję sobie, gdzie powinny być pokoje moim zdaniem i po prostu wtedy będziemy sobie losować różne pokoje, które mam budować i będziemy właśnie na nie patrzeć. Dobra, także mamy już nasze pomieszczenia tutaj, już Wam opisuję, co tu będziemy robić. Tutaj będziemy mieli salon, tutaj, nie wiem, no po prostu jadalnia, kuchnia i te sprawy. Tutaj zrobimy sobie większą łazienkę taką. Tutaj będzie druga łazienka, tutaj będzie trzecia łazienka, żeby do każdej sypialni, która jest tutaj, jedna tutaj, druga, prowadziła właśnie, żeby mieli no, łazienkę osobną. Tutaj zrobimy sobie, nie wiem właśnie, co tu jeszcze, co tu można zrobić. Tutaj zrobimy sobie jakiś taki imprezowy room, czy coś takiego, może zrobimy sobie jakiś barek tutaj postawimy, czy coś takiego. Mam nadzieję, że na Pinterestie takie rzeczy znajdę. <laughs> No i tutaj zrobimy sobie toaletę po prostu, żeby tak nie musieć schodzić na dół i w ogóle takie rzeczy. E, możemy zaczynać, także wpiszmy sobie tutaj, e, będzie nowoczesny salon, będzie. Przejdźmy do Pinteresta i dobra, zamykamy oczy, znaczy zasłaniam w sumie oczy. I dobra, wybierzmy sobie teraz nowoczesny salon. Uwaga, uwaga, oj, co ja klikłam przypadkiem. Dobra, i bierzemy sobie ten i patrzę na niego, dobra, czekajcie, akurat wybija równa godzina, także okej. Okay. Patrzymy teraz przez minutę. Dobra, ej, w sumie całkiem ładny ten salon. Tutaj są giga duże rośliny, tutaj mamy też jakiś tam stoliczek z tyłu, jakieś takie lustra. Jeju, ale ten salon jest ładny, on będzie ładny, bo on będzie mega pasował, tylko po drugiej stronie nie wiadomo, czy będzie można powiesić telewizor, no bo tutaj nie widać tego telewizora, nie? E, tu jakiś kinkiet, tutaj jakieś drzwi, no dobra, te drzwi już pominimy, no bo te drzwi, no to nie wiem, gdzie mamy je umieścić tak naprawdę. Tutaj jest taka jeszcze kostka, jakby taka na podłodze, także też sobie damy kostkę, ściany białe. Dobra, minęła minuta.
Także ja teraz będę robiła ten pokój i zobaczymy, jak mi wyjdzie. Zasłaniam oczy, żeby już nie patrzeć. Dobra, także teraz sobie zrobimy ten salon, który właśnie przed chwilą widzieliśmy wszyscy. E, tutaj na początek damy sobie, znajdziemy jakieś takie właśnie kamienne, kamienną podłogę. O, może tak. Ona bardziej była chyba w takim właśnie kolorze. Ej, no ona nawet całkiem pasuje. Ale powiem wam, że tam były te drzwi, co nie? To może jakbyśmy tutaj jednak zamknęli to pomieszczenie i tutaj dali te drzwi, e, tylko to okno nam teraz tutaj nie pasuje, bo tam widzieliście, tam były szyby, znaczy nie szyby, tylko lustra. Dobra, wiecie co, ja usunę to okno po prostu, no bez skrupułów tutaj, no trudno, bo to ma wyglądać tak jak w rzeczywistości, znaczy na Pinterestie bardziej. Dobra, jakbyśmy w sumie te drzwi sobie wzięli, to wcale nie taki głupi pomysł, one są bardzo ładne. Dobra, w tym miejscu była jakaś taka szafka, bardzo jasna, w sensie takim z jasnego drewna. Dobra, może użyjemy sobie tego z przygody w dżungli, jest nawet całkiem spoko. Teraz zrobimy sobie lustra, ale te lustra to one muszą być jakieś takie, one miały takie czarne obramówki jakby. Spróbujemy sobie zrobić z tych luster takie coś. Powiem wam, że to nie wygląda wcale tak źle. Nie spodziewałam się, że to będzie tak fajnie wyglądało, no oprócz oczywiście tych wystających końców, ale to całkiem ładnie się prezentuje. No nie na, pe- na pewno nie tak jak tam, ale jest git, jest git. Dobra, tutaj na pewno były jakieś roślinki większe. Wiecie co, jakbyśmy sobie wzięli tą roślinkę, ale dali ją do jakiejś doniczki, ale z doniczki można... Przecież możemy zrobić doniczki jako kosze na śmieci. To ma sens, to ma sens, to jest bardzo ciekawy pomysł. To nie wygląda wcale źle. Dobra, na tym stoliku jeszcze były jakieś takie lampeczki. No dobra, weźmiemy sobie to. Teraz zajmijmy się tą częścią. Tutaj potrzebujemy jakiejś jasnej kanapy. Dobra, to pomieszczenie jest w ogóle za małe trochę. Ta całkiem pasuje właśnie z przygody w dżungli, z której jest właśnie... E, właśnie ten stolik, co jest tam. Jakbyśmy zrobili tak. Ej, to nie jest wcale głupi pomysł. Patrzcie, co ja zrobię. Ja zrobię tutaj taki naroż, narożną kanapę taką, łącząc te dwie kanapy i tutaj sobie postawimy stolik w tym samym... Nie stolik, tylko fotel. Czemu ja mówię ciągle stolik? Fotel z tego samego, miejmy nadzieję, że jest. Jest, dobra. To by tak najlepiej wyglądało, a tutaj potrójnej chyba nie ma takiej. No nie ma, nie ma. Dobra, <laughs> zostawiamy takie coś. Nie wiem, sama nawet. Jeszcze tutaj był jakiś taki stolik kawowy chyba. Dobra, dajmy jakiś obraz tylko i tyle. A tu jeszcze dywan był. Coś w tym stylu był ten dywan. Jeszcze tutaj chyba taki kinkiecik był ładny. To była chyba taka kostka. Dobra, no to chyba tyle w tym pomieszczeniu. Tutaj już nie ma nad czym, nad czym się rozwodzić. To wygląda trochę tropikalnie, no <laughs> ale dobra. Także zobaczmy sobie teraz, jak to wygląda w porównaniu do tego, co mieliśmy zbudować. O! Zapomniałam, wiecie czego zapomniałam? Tych lamp zapomniałam. A ja mówiłam o tym nawet. E, dobra, mamy roślinki. No roślinki nie są podobne, bo nie mam takich roślinek. Te, te lustra nie są takie złe, które nam wyszły. E, tak, dobrze, myślałam, że to jest właśnie narożna taka kanapa i tu był fotel, i tu był stolik, i tu były jakieś roślinki, i jakiś dywan. E, no tam drzwi, drzwi trochę się różnią niż w rzeczywistości. E, wiecie co? No oceniam tak, jest okej, ale no oczywiście nie można tego odwzorować w bardzo podobnym W bardzo podobnym właśnie stylu, bo nie mamy takich mebli w Simsach. Przynajmniej ja nie mam. Ale powiedzmy, że jest okej. Jest okej, starałam się, te, te same kolory są zachowane, wszystko jest na swoim miejscu, więc powiedzmy, że jest git. A teraz przejdźmy sobie do następnego pomieszczenia, którym będzie kuchnia i ona będzie powiedzmy w tym miejscu. Także wpiszmy sobie jakaś, jakąś nowoczesną kuchnię. Także losujemy sobie naszą kuchnię. O, mamy taką kuchnię, czekajcie, a zapomniałam minutę, dobra, minuta od teraz, jest pięćdziesiąt pięć, dobra. Pff. Powiem wam, nie, tego się chyba nie da zrobić w Simsach. Tu są jakieś beżowe w ogóle szafki, które wyglądają fantastycznie w rzeczywistości. Tutaj mamy dwa piekarniki, e, zlew, jakaś płyta indukcyjna, a to jest w ogóle jakieś fancy. Jest jeszcze w U taką literkę, co w ogóle nie będzie pasowało do tego, co ja tam stworzyłam. Jest taka mała ta kuchnia. Nie, no powiem wam, że ciężko będzie to zrobić. Tutaj są jakieś marmurowe kafelki w ogóle. No nie wiem, nie wiem, szczerze mówiąc, to chyba się nie uda. To chyba się nie uda. Jeszcze mam dwadzieścia sekund, żeby na to popatrzeć, e, poznać moją porażkę. Tutaj w ogóle <laughs> jakieś... Jakaś gablotka na szkło jest w tym rogu. Nie, to się nie uda. Ja już wiem, że to się nie uda, bo nawet takich szafek nie mam. Ale spróbujemy, no oczywiście, że spróbujemy. Dobra, trzy sekundy. I już nie patrzę, już wyłączam, także budujemy teraz. Dobra, ogólnie to nie wiem, gdzie tą kuchnię mam teraz umieścić, bo ona jest w literkę U. Także chyba będziemy musieli sobie zmniejszyć tutaj tą... Będziemy sobie musieli zmniejszyć tą łazienkę i tutaj zrobimy sobie w literkę U tą kuchnię. No ale nie mamy tutaj beżowych szafek. Znaczy, no najlepiej może tą, żebyśmy użyli szafkę. Ona powiedzmy, że jest beżowa. Ona jest drewniana, ale jest w beżowym kolorze. Tutaj coś w tym stylu było. Tutaj w ogóle był piekarnik chyba, tak? No dobra, użyjemy sobie tych białych szafek tutaj na razie. Tutaj moglibyśmy zrobić wyspę, znaczy no musimy zrobić wyspę kuchenną z takich szafek. W ogóle gdzie tu jest lodówka? Widzieliście tą lodówkę? Ja nie pamiętam, żeby tam była <laughs> lodówka, więc pewnie była zabudowana w taki sposób. Dobra, tu była jakaś płyta, tu był jakiś zlew, tutaj jeszcze potrzebujemy szafek. To chyba weźmiemy sobie po prostu białe T O. Tutaj były jakieś takie szafki w ogóle, już wam, już wam mówię jakie szafki. Coś w tym stylu. Nie wiem, co ja robię teraz. Dobra, no będą takie szafki, one w ogóle tak nie wyglądają, ale będą takie. Trudno. Tutaj podłoga była też fancy, ale tutaj były chyba jakieś takie, coś w tym stylu, <laughs> tutaj były ciemniejsze kafelki chyba. Dobra, jeszcze tutaj musimy stołki barowe dać. O, te są najbardziej chyba podobne. Czy tu w ogóle były jakieś dekoracje? Z tego co pamiętam, to nie. Także wiecie co? No to chyba tyle. <laughs> To, to jest nasza kuchnia, także nice! Lecimy dalej. Zobaczmy sobie, porównajmy teraz, jak to wyglądać miało. Nie! Zapomniałam! Zapomniałam tych piekarników dać. Ja nie, jestem głupia. Nie, po prostu to jest katastrofa. To jest katastrofa. Ja nie wiem, jak ja mogłam o tym zapomnieć. Przecież to jest najważniejsze, że się postawiłam te szafki, żeby właśnie dać tam piekarniki. Nie, powiem wam, no trochę, trochę, trochę przegięłam, trochę przegięłam teraz. No tam w ogóle jakieś dekoracje były, jakieś lampki. No dobra. No i nie udało się. Dobra, wiecie co? Lecimy z kolejnym pomieszczeniem. Kolejny to będzie, już nie wiem, czy tutaj czekajcie, zmieści mi się tu jadalnia? Dobra, szukamy teraz jadalni. Także dobra, wpiszmy sobie też nowoczesną, oczywiście wszystko, żeby pasowało do siebie. Zakrywam oczy i sobie losujemy tą na przykład. Dobra, mam minutę od teraz. O, Ale super jadalnia, powiem wam, no. Znaczy tej ściany za tą jadalnią, w tej jadalni to na pewno nie zrobię, bo nie mamy ściany na to nawet. E, dobra, dywan, drewniana podłoga, drewniany stół, jakieś takie dziwne, dziwne krzesła, jakieś dekoracje, dobra, tutaj e, jakieś dwie lampy, jakiś obraz. Dobra, lecimy to robić, już trudno, nie wiem ile czasu zostało, nawet chyba już koniec. E, także lecimy to robić. Dobra, także tutaj była na pewno drewniana podłoga, ona była coś w tym stylu i tutaj były białe ściany, także no to akurat <laughs> jedyne co pamiętam, fantastycznie. Tutaj wiecie co, nam trochę nie wyjdzie, bo tutaj w tą stronę sobie postawimy stół, także tutaj będziemy musieli zrobić sobie te półki, od razu może sobie je zrobimy. Nie wiem, czy tam była jakaś roślina, nie <laughs> wiem, nie, no ja już nie pamiętam. Dobra, wiecie co, damy sobie takie słoiki, <laughs> powiedzmy, że to są jakieś karafki czy coś takiego. Ej, one nie wyglądają wcale tak źle. Nie jest źle, ej, bardzo ładne to jest w ogóle. E, dobra, teraz sobie ustawimy tutaj stół. Stół sobie zrobimy mniejszy. Dobra, tutaj był taki drewniany i on był taki, miał dziwne krzesła. Coś w tym stylu w sumie. Tutaj też jakiś dywan sobie weźmiemy. Tu była jakaś lampa. Pewnie była jakaś lampa, ale ja oczywiście nie pamiętam, bo ja na lampy nie, nie zwracam uwagi, także <laughs> damy sobie po prostu takie trzy, czemu by nie. Także dobra, mamy takie coś. A teraz zobaczmy sobie, jak to wygląda w rzeczywistości. A, były jednak lampy, tylko że szare. No i tutaj były jakieś ładniejsze kwiatki. I w ogóle to wyglądało lepiej. Nie, wiecie co, dobra, nie, nie, no wiem, że to wygląda źle, ale dobra, już idźmy dalej, idźmy dalej. Zrobimy sobie tutaj jednak tylko pralnię. Laundry room. Dobra, zamykam oczy i będziemy robić tą. O, bardzo ładna. Dobra, ile mamy czasu od te... Dobra, czekajcie, od teraz, żeby było równo jedna minuta. Mm, na podwyższeniu są te pralki. One na pewno nie będą funkcjonalne, już wam to mówię. Dobra, jest ogólnie okej, tylko nie mamy różowych szafek niestety w Simsach, więc będziemy musieli sobie poradzić z jakimiś innymi. Tutaj jest taki ładny zlew jeszcze tam, jakiś kwiatek, tutaj są jakieś rzeczy na ręczniki i takie ładne kafelki są w ogóle na podłodze, ale ładne one są. Białe ściany oczywiście i pralki. Dobra, idziemy to robić od razu, to nie ma co się jakby rozwodzić nad tym. Może się obrazicie na mnie teraz, może nie, ale będę musiała to zrobić w odwróconym, yy, będzie tu musiało być odwrócone, to znaczy to będzie na tej ścianie, a nie na tej. Także tutaj będzie pralka, pralka, tutaj będzie zlew. Chyba się zmieści wszystko, tak mi się wydaje. Także dobra, poszukamy sobie teraz jakichś różowych kafelek, których nie mamy zbytnio. O, chociaż w sumie te, no te ładnie będą pasowały nawet. Te szafki chyba będą najlepsze. Tutaj sobie powiedzmy wsadzimy pralkę. Nie wiem, czy da się w to wsadzić, wsadzić pralkę, ale powiedzmy, że się da. Tylko z tych półek to jeszcze musimy zrobić tutaj niby zlew. To się nie uda, to się nie uda. Proszę, weźmiemy sobie taki zlew, będzie biały, a z tego zrobimy sobie... <laughs> Z tych szafek sobie zrobimy szafki. Czy to ma sens? To nie ma sensu w ogóle. Tutaj sobie jeszcze musimy wsadzić pralkę i suszarkę. One chyba za duże będą w ogóle, to się nie zmieszczą. No oczywiście, że nie, bo to jest pralka. <laughs> A pralki były różowe? I nie pamiętam, ale mamy na pewno różową pralkę. Dobra, wiecie co musimy sobie zrobić? Tutaj sobie postawić szafeczki. I mi się to łączy. No nie, no. Idź sobie, nie lubimy cię. Będą wystawać. Będą tak wystawać, będą tak o, ale to przynajmniej ma sens, bo te pralki nie lewitują wtedy. No dobra, ale ja bym chciała teraz tutaj przenieść to z powrotem. Nie, no te półki to...
<sighs> Przesada. Nie chce mi się już. Tak o będzie, dobra. <laughs> Obrzydliwie to wygląda. Nie, no to wygląda tragedia. Nie, no wy to widzicie to? Wy to widzicie? Ja już nie chcę, ja już nie chcę. Dobra, tutaj był kwiatek, kończmy to, kończmy to. <laughs> No to po prostu wstyd, wstyd sobie narobiłam tylko i wyłącznie. O, pff, fajne te pralki, no takie właśnie trochę wystające na zewnątrz, nie no. Ej, dobra, teraz zobaczmy finał końcowy. Tak wygląda nasza pralnia, a jak będzie wyglądała ona miała w rzeczywistości wyglądać? <laughs> O, jednak białe te pralki były. No to właśnie tak myślałam, że coś jest nie tak. Pozostawię to bez komentarza. Idziemy do następnego pomieszczenia. Dobra, także pierwszą sypialnię będziemy sobie tutaj robić właśnie z tym balkonikiem tutaj. Piszmy sobie oczywiście mm, modern sypialnia. Zasłaniam oczy i wybieram. Weźmiemy sobie tą. O, dobra, patrzymy na nią minutę od teraz. Dobra, pięćdziesiąt pięć. E, chyba kiedyś robiłam tą sypialnię. W sensie bardzo mi się kojarzą te panele, wiecie. Ja i panele to jest jeden, jedno i to samo. Zielona, ładna, ale tylko łóżko tu widać. Ja nie wiem, co z szafą na przykład. Nieważne, skupmy się. Lampki wiszące, lamele, łóżko, dwa stoliki. Dobra, no i skończył się nam czas, także zapisuję to i lecimy to budować. Dobra, także od razu sobie tutaj damy panele, jasne panele, użyjemy sobie tych z gry podstawowej, one były chyba w tą stronę. Zielone ściany, zielone ściany to można użyć w sumie takich, albo taki on był, nie no, on był chyba jaśniejszy taki, no właśnie ten. Tutaj od razu sobie damy panele na ściany, one były takie brązowe, powiedzmy, że można użyć tych. Tutaj od razu damy sobie łóżko jakieś, e, damy sobie jakiś tutaj stolik, on jakiś taki fikuśny był, jakieś wygibasy takie. Ten by pasował. Tutaj były jeszcze takie lampki zwisające, tylko potrzebujemy takiej jednej długiej. Dobra, no te by najbardziej pasowały, ale one nie są takie długie jak tam, ale no będą takie. No i co? No i tyle w sumie, no tutaj już nie będę nic robić więcej, bo tylko to było na tym naszym zdjęciu, nie będę do jakiejś szafy dodawać specjalnie. E, także zobaczmy sobie teraz, jak to się prezentuje w rzeczywistości. No na pewno lepiej niż tutaj, nie no, tragedia to jest w sumie. No powiem wam, no niepodobne, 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 ale się starałam. Znaczy, no wiecie, no to też rzeczy w Simsach nie są takie same. Dobra, nie będę się teraz tłumaczyć. Lecimy z kolejnym pomieszczeniem. To będzie łazienka do tej sypialni. Dobra, jakoś y, small y, bathroom sobie napiszemy i ja zasłaniam oczy teraz. Dobra, wylosujcie mi jakąś fajną tą. O, dobra, no to patrzymy sobie teraz. Minuta od tego. Jest ładna, jest mała, e, ładne panele na ścianę. Tylko nie wiem, czy, wiecie, no mamy ten dziwny kształt tego pomieszczenia, także no na pewno nie będzie taka, taki sam e, ten kształt, ale powiedzmy, że będzie w tym samym stylu ta łazienka. Dobra, lecimy to robić. No dobra, jak widzicie, ten nasz kształt jest trochę fikuśny.
I mamy takie dziwne kształty, ale w tym miejscu wydaje mi się, że możemy sobie na luzie zrobić tutaj e, prysznic. <laughs> O nie, nie pamiętam jaka była podłoga, ale chyba też taka marmurowa. Dobra, no i tutaj były jakieś inne takie płytki. On był taki drewniany bardziej, takie coś w tym stylu. O, może takie coś sobie damy. Dobra, taki obraz gór i to jest skończone pomieszczenie i patrzymy sobie, jak to będzie wyglądało w rzeczywistości. No, oczywiście, że lepiej. Dobra, no jest zrobione w tym stylu, w Simsowym stylu oczywiście to samo, ale wiecie co? Zostawmy to już. Lecimy do kolejnej sypialni. Dobra, także wpiszemy sobie teraz na naszą sypialnię. Weźmiemy sobie tą. No to niezła nasza modern bedroom. Dobra, e, dobra, minuta. Dobra, od teraz minuta. No to sobie zrobimy jednak gabinet. No powiem wam tak. <laughs> Tego się nie da zrobić, to jest za ładne, żeby to zrobić w Simsach, ale się postaramy. Dobra, no lecimy to robić po prostu i tyle. Dobra, ten pokój chyba był ciemny taki, więc możemy sobie dać takie coś i te, ta podłoga była taka, coś w tym stylu. To w ogóle nie będzie pasowało do reszty tego domu, ale dobra. To nie będzie w tym samym miejscu wszystko, wiadomo, bo tu znowu mi nie pasuje kształtem. Szare zasłony, ale to nie wiem, czy ten pokój to nie był bardziej taki granatowy. To nie był granatowy? Dobra, damy sobie granatowy, ale jedna ściana była brązowa. Damy sobie takie coś, to będzie miało sens. Ale tutaj sobie wstawimy kanapę. Ta kanapa to była taka coś w tym stylu chyba. I tutaj sobie damy to biurko. Tutaj był jakiś fancy fotel. Powiedzmy, że to jest fancy, <laughs> fancy fotel. No, fajny. Dobra, tutaj była jakaś półeczka, a tu był jakiś kinkiecik. Dobra, no powiem wam, co mam tutaj zrobić więcej. No bo to był taki po prostu kącik. Dobra, no to patrzymy sobie, jak to miało wyglądać. A, tu jeszcze był... No dobra, to fajnie, fajnie. A tu jeszcze był jakiś wazon z kwiatami. No nie, no tego to się nie dało w Simsach zrobić. No wiecie, to, to w ogóle to, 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 to a Simsy to jest zupełnie inna rzecz. Także dobra, już trudno, zostawmy to, zróbmy sobie kolejną łazienkę, która prowadzi też do tego pomieszczenia. Dobra, także poszukajmy sobie teraz po prostu e, jakiejś znowu małej łazienki. Dobra, co my teraz wylosujemy tym razem? Weźmiemy sobie tą, czy coś się dało? Tak, się dało. O, ile mamy czasu? Dobra, od teraz minuta. Dobra. E, tego nie zrobię. Nie ma szans, że ja to zrobię. To przecież to są... To jest w ogóle co innego. To jest w ogóle tego w Simsach się nie da zrobić. Nie, ja tego nie zrobię. To nie ma szans, że ja to zrobię. Po prostu jestem załamana tym, co mi się wylosowało. Tak będę teraz patrzeć na to i po prostu myśleć, Boże, po co? Po co mi to było? Dobra, także zrobimy sobie... A to w ogóle ten sam kształt jest tej łazienki, co tam, <laughs> także fajnie. A, nawet nie, nie zobaczyłam, jakie są płytki. Także dobra, damy sobie marmur i damy sobie wszystkie marmury. E, tutaj był oczywiście jakiś prysznic z jakimiś złotymi rzeczami. O, tu mamy na przykład złote coś. Toalety nie widziałam, ale domyślam się, że jest toaleta. Ale jest też fancy złota umywalka. <laughs> Nie no, taka to nie akurat, ale nie no, ja tego nie zrobię. To nie ma szans, że ja to zrobię. Po prostu dajmy cokolwiek, żeby to jakoś wyglądało po prostu. Dobra, wiecie co? Starałam się, <laughs> okej.
Nie, no wiem, wiem, że ten pokój mi nie wyszedł, ale to nie ma co nawet, no co, to mogę złote tutaj dać to, to, e, dałam jeszcze jakieś lustro złote, no i tylko tyle, no bo tutaj się nie da więcej nic innego dać, także to w ogóle nie potrafię tego zrobić, no i tyle. Także przejdźmy do ostatniego pomieszczenia, wiem, że wam, was zawiodłam, ale bardzo ciekawe będzie teraz to pomieszczenie, które będzie naszym party roomem. Także zobaczmy sobie, czy w ogóle na Pinterestie takie rzeczy są. Dobra, także wpiszmy sobie party room, patry, nie, nie patry. Dobra, także zasłaniam oczy i sobie teraz weźmiemy na przykład ten pokój. <laughs> Dobra, czekajcie, minuta. E... <laughs> Jak ja mam to zrobić? No to ja po prostu chyba te pufy to porozstawiam, co one tam są. No dobra, to poustawiam sobie jakieś pufy, jakieś damy po prostu barek taki drewniany, tam widzicie, bar jest jakiś. Dobra, także idziemy sobie do Simsów i sobie zrobimy coś, cokolwiek, które to przypomina. Przynajmniej schody mamy, które nie są w tą stronę, co mają być, bo mają iść do góry, ale idą w dół. Oj, co ja klikam. Damy sobie po prostu płot. Także damy sobie tutaj czerwoną podłogę. <laughs> A tutaj sobie damy, nie wiem, ten beton czy coś. No nie jest to najpiękniejsze pomieszczenie na świecie, ale wiecie, jest okej, jest party, party, party room i drinki, te sprawy. Także jak to wyglądało w rzeczywistości? No wyglądało tak! A, roślinek zapomniałam, no to fantastycznie. Ale powiem wam, dobra, kończmy ten challenge, już długo i tak ten odcinek trwa, już wszystkie pomieszczenia zrobiliśmy, oprócz toalety, no toaleta to nudne rzeczy są, no to wiadomo, co tam można wstawić oprócz toalety i umywalki. E, także dobra, kończmy ten, kończmy ten challenge. Także tak się prezentuje w całości nasz dom. Powiem wam szczerze, ja bym chyba w nim mieszkała. Jako sim mogłabym zamieszkać. E, tutaj mamy party room, no oczywiście to, co przed chwilą widzieliście. To tylko bym zmieniła na sypialnię, ten kącik jakby, w sensie to biurko mogłoby zostać, ale to jakieś łóżko czy coś, no ale tam widziałam kanapę, to dałam. Ta łazienka to jest po prostu tragedia. Wstyd mi, że nie potrafiłam tego zrobić, ale musicie mi to wybaczyć. Mam nadzieję, że mi wybaczycie. Tutaj łazienka, powiedzmy, że nie wygląda tak samo, ale jest okej. Ta sypialnia też nie wygląda tak samo. Jedyne, co mi się podoba, co wygląda tak samo, to ten salon. W sensie, no nie wygląda tak samo, ale wiecie. Not bad. W kuchni zapomniałam piekarników i tak byłyby niefunkcjonalne, ale zapomniałam i tragedia. E, ta jadalnia. Jadalnia mi się chyba <laughs> najbardziej tutaj podoba, jest naprawdę fajna. Na plus, na plus, ale ta pralnia to pozostawię chyba bez komentarza. Dobra, także tak się prezentuje nasz domek. A jeżeli Wam się podobał ten filmik, to zostawcie koniecznie lajka, suba i komentarz. Także do zobaczenia w następnym. Na razie!